Cześć! Witajcie na moim kanale Enni Kombinuje z papierami. Dzisiaj chciałam Wam pokazać pracę, które zrobiłam dla mojego męża. I jeszcze jedną małą kartkę, którą właściwie odtwarzałam sama ze swojej pracy. A to dlatego, że ona się spodobała bardzo mojej koleżance. No, to już wiecie, na koniec Wam pokażę jako taki dodatek. I trochę Wam o niej przy okazji no pokrótce opowiem, bo no tak jak mówię, już ta kartka podobna była na moim kanale, więc nie będę tutaj długo się o niej rozgadywać, ale też postanowiłam, że jak już wszystko pokazuję, to też Wam na koniec jeszcze tu przy okazji wrzucę, bo jest tutaj sporo nowych widzów, a robiłam ją no dość temu, więc może ktoś zobaczy coś takiego pierwszy raz i gdzieś tam się zainspiruje, więc też pokażę Wam, jak zrobiłam, odwzorowałam <laughs> sama siebie. Ale tutaj głównie dzisiaj chciałam Wam pokazać notes, o którym już no mówię dość długo. I drugą pracę, która wyszła dość spontanicznie, ponieważ początkowo ta druga praca miała być notesem. Planowałam zrobić taki dość mocno mediowy notes, ale pewnej rzeczy nie przemyślałam. Zagadałam się i zupełnie po prostu nie pomyślałam o tym, że nie będę miała jak zrobić dziurek. <laughs> Więc w końcu wyszedł notes bardziej skrapowy, a do tego praca mediowa, ale myślę, że fajnie to wygląda razem jako komplet. Więc jak już mówię o tej ozdobie, to może od tego zaczniemy, żebyście wiedzieli w ogóle, dlaczego to tak wyszło. Zaczęłam robić i niestety zamiast najpierw zrobić sobie samą bazę tego notesu, w takim sensie, że wiecie, odbić tą maskę, pomalować tylko to tło i zbindować najpierw, a potem naklejać wszystko tutaj na okładkę, to ja bojąc się, że później coś sobie zachlapię i tak dalej, to stwierdziłam, że najpierw zrobię okładkę, a potem to razem zbinduję, no nie? Ale zupełnie nie przemyślałam, że jak tu już będę miała naklejone elementy, to po prostu tego już nie wsunę w swoją bindownicę, bo ja mam tego cutera. No, myślę, że ci, co są dłużej w sklepie, to wiedzą, o którym mowa. Więc no tutaj już mi ta kompozycja przeszkadzała, żebym mogła sobie to wsunąć i zrobić tutaj dziurki.
Może mogłabym się bawić jakimś tam krokodylem czy coś takiego, ale no bałam się, że to by mi nie wyszło równo, więc już stwierdziłam, że dobra, po prostu kiedy indziej zrobię taki mediowy notes mu na inną okazję, taki typowo, a z tego zrobię po prostu już ozdobę na ścianę, bo w sumie później wpadł mi tutaj pomysł, dodałam kilka warstw i stwierdziłam, że będzie też fajną ozdobą, a notes już zrobię taki bardziej skrapowy, bo jeszcze w międzyczasie wpadła na cudną paczkę mapka i taka dość ciekawa i no pasowała mi do tego notesu, więc stwierdziłam, że po prostu okładkę zrobię według tej mapki, która była na cudnej paczce, już taki stricte skrapowy, a to będzie taki mediowy dodatek jako komplet. Tym bardziej, że no jak były urodziny mojego męża i różny taki Dzień Mężczyzn, to nie zdążyłam mu zrobić prac, bo robiłam inne rzeczy, więc to takich naprawdę to wszystko to jest spóźniony prezent, jeden i drugi, więc akurat na dwie okazje są dwie prace, więc no myślę, że też fajnie wyszło. No i co my tutaj w ogóle mamy na tym? No to jest zrobione, słuchajcie, na birmacie, która jest oklejona czarnym papierem, bo no tak jak mówię, najpierw miał być z tego notes. I później to wszystko tutaj sobie pomalowałam, ale wcześniej odbiłam sobie maskę. Maska, znaczy wzór przez maskę odbiłam sobie. Przez taką maskę z ITD Collection z murkiem. No ja ją po prostu już tak często używam, zresztą widać, mimo że zaraz idę myć, to jednak no do łazienki mam kawałek i no to zdąży zasnąć, jak się robi dużą powierzchnię. A tutaj trochę tego murku jest tutaj na całości. No i później to pomalowałam wszystko po naklejeniu, no tak warstwowo w sumie to malowałam czarnym gesso. Już do końca wykorzystałam. Już nie mam tutaj nic, tylko puste opakowanie, więc teraz będę otwierała nowe. A jeżeli chodzi o pastę, to używałam takiej dokładnie pasty. No i później, słuchajcie, dawałam różne elementy. Trybiki tutaj mamy wszędzie. To są trybiki, które mam od mojego męża. Ja ich mam naprawdę sporo z różnych odpadów z HDF, w sumie całe pudełko. Są też trybiki z Birmaty, gdzie takie tutaj mamy, widzicie, cieńsze takie to są znowuż z Birmaty, gdzieś tam powsuwane. No i na to mamy Już Wam pokazuję. Przez ten wzór, z tego wzoru to jest ze Stamperii, odbiłam sobie, tylko czekajcie, bo zapomniałam tego wyjąć, więc sięgnę sobie po to. Dobra, już wracam. Tą pastą z tej foremki odbiłam sobie tutaj takie zegary i tryby. Porozcinałam to później. I jak widzicie, to jest właśnie ten element tutaj i ten główny taki duży zegar. Jak i również tutaj kawałek tego tutaj mamy. I to po prostu później, oczywiście tego trzeba nałożyć dość sporo, żeby to się, wiecie, nie rozwaliło przy odklejaniu. To w ogóle musi przez cały dzień zasychać, więc jeżeli chcemy sobie z tym zrobić pracę, to musimy sobie wcześniej zrobić ten wzór, ten wycisk. No i potem to wszystko malowałam różnymi, tak jak zresztą te tryby i całą resztę, i farbą, wiecie, tymi takimi actionowymi, pomieszane brązy z czerwienią, trochę tam z pomarańczem. Do tego gdzieniegdzie pokrywałam tą Rusty, czyli tym takim efektem rdzy, niektóre tam miejsca, ale główną tutaj rolę, że to się tak fajnie błyszczy, no to zagrały woski z Pentartu i używałam w sumie do tej pracy aż 4 kolorów. No tutaj widzicie, że jest sporo takiego złota gdzieniegdzie, no i to jest wiadomo z Pentartu ten kolor złoty, ale tutaj podstawą i chyba najwięcej koloru to jest tego miedzianego, ale jest też brąz. Brąz tutaj widać bardziej na tym tle, tylko to wiecie, też w tym sztucznym świetle tak nie widać tego efektu, tak jak wiecie, w prawdziwym tutaj świetle dziennym. Ale też używałam tym razem koloru ognistego złota. I tutaj głównie jest na tych skrzydłach i gdzieniegdzie tutaj pędzelkiem, żeby dodać czerwieni i żeby to też pasowało do tych skrzydeł. Taki ogień tutaj troszkę wkroczył. Żarówka jest też bardziej już samym złotym. No i tak to się prezentuje. I tutaj prócz wycisku mamy jeszcze również no z jakiejś masy wyciśniętą taką ramę, ale tą ramę, jak dobrze pamiętam, dostałam od Fanaberies, więc dziękuję Ci, Karolina, bo mi się tutaj przydała. No i te skrzydła w sumie też dostałam od kogoś, ten wycisk. A żarówka to jest taka metalowa zawieszka, taka duża. Też niedawno dostałam w różnych tam wymiankach czy wygranych takie żarówki różne, duże. I też z Kasią sobie później dokupiłyśmy takich. I sam napis Patrz oczami wyobraźni jest z Artistico. To jest też napis HDF. Więc to są produkty, których używałam i słuchajcie, później jak już wymyśliłam sobie, jak to przyozdobić do końca, właśnie kiedy dodałam te wszystkie warstwy, tu oczywiście jeszcze zrobiłam sobie dziurkę do powieszenia tym krokodylem, no to stwierdziłam, że dodałabym sobie tutaj coś w rodzaju przekazu do męża, żeby wiedział, co ma oznaczać no, to, co tutaj zbudowałam, jaką miałam tutaj wizję na to. Więc tutaj wymyśliłam dla niego z tyłu taki opis do tej pracy, ponieważ on ma bardzo dużo pomysłów, niektóre naprawdę są fajne, ale gorzej z ich realizacją. Dlatego też stwierdziłam, że mu napiszę kilka słów od siebie, żeby mógł sobie to ściągnąć i czasami przeczytać. I żeby bardziej działał, niż tylko planował. I tutaj, słuchajcie, Wam przeczytam, jaką miałam wizję na ten obrazek. I potem zobaczycie, że wszystko, co tutaj napisałam, do siebie pasuje. Te elementy tutaj nie są przypadkowe. Nasza wyobraźnia jest jak mechanizm pełna trybów, które wciąż się obracają. Jeśli przyjdzie wena, powinniśmy działać tu i teraz. Czas umyka, a my mamy głowę pełną pomysłów, które tylko czekają, by z niej wylecieć. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by to, co mamy w wyobraźni, zostało zrealizowane, by nasz pomysł zamienił się w prawdziwe dzieło sztuki. Nie odkładajmy nic na później, bo odleci i może już nie wróci. No i tutaj potem kilka słów dla mojego męża na końcu napisałam. Więc tutaj jest ta nasza wyobraźnia, czyli te tryby, ten mechanizm, który gdzieś tam krąży, wszystkie te pomysły po naszej głowie się kręcą i cały czas wpadają nowe, jak właśnie, no jak taki mechanizm pełny trybów. No czas umyka, więc trzeba realizować nasze plany, stąd ten zegar. No i Jeżeli wpada nam wena, czyli ten pomysł, stąd ta żarówka, no to powinniśmy robić wszystko, żeby go zrealizować, żeby potem nie odleciał, nie zniknął z naszej głowy ten pomysł, stąd też te skrzydła. No i ten nasz plan mamy zamienić w dzieło sztuki, stąd ta rama. No i jest ta cała nasza wyobraźnia, ten napis, czyli po prostu mamy budować to, co mamy w głowie, jak dom z cegły, od podstaw do końca. Więc ten murek tutaj też jak najbardziej pasuje. Taki po prostu obrazek, który ma nam przypominać, żeby realizować swoje cele, plany, marzenia i żeby po prostu nie zostały tylko w naszej wyobraźni. Więc tyle, co Wam chciałam powiedzieć o tym, o tej pracy. No fajnie się bawiłam, dawno nie robiłam nic mediowego, więc przyjemnie było po prostu troszkę się pobrudzić, ale mimo że no nie wyszło to, co miało wyjść od początku, to też jestem z tego zadowolona. Koniec końców pasuje też do tego trybu, co kiedyś mu robiłam, więc nawet kolory podobne, więc tak też może właśnie powiesi obok. No zobaczymy. No taki notes jakby nie było tyle warstw, też byłby fajny. No myślę, że kiedyś jeszcze zrobię taki w końcu, jak teraz wiem, co zrobiłam źle. Tutaj pierwszy raz się trochę bałam, że po prostu wszystko pobrudzę już, co okleiłam i chyba też dlatego zaczęłam to przyklejać. Dopiero jak zaczęłam już to, wiecie, malować tymi woskami, to się zorientowałam, że no przecież jak ja teraz zrobię dziurki, no i jak już tą pierwszą warstwę tu pomalowałam, bo to wiecie, wszystko chciałam po kolei malować, bo potem bym nie dotarła w te no pierwsze warstwy pod spodem, więc tak samo jak gesso malowałam krok po kroku, tak i woskami, więc no ale przemieniłam to w coś takiego i też koniec końców się mężowi bardzo spodobało, bo już to widział, więc no sam powiedział, że będzie pasowało do tego trybu i że takie fajne. No więc to jest pierwsza praca, którą chciałam Wam pokazać. Więc to już zabieram na bok, a woski zostawiam tylko dwa.
I teraz tak, notes, czyli ta druga praca. I zobaczcie, to miało wyglądać tak. Też byłoby fajne. No ale za to są dwie, które kolorystycznie nawet do siebie pasują. Jak widzicie, podobnie nawet trochę tryby. No tutaj więcej jest tej rdzy nawet w dotyku, to jest takie, wiecie, chropowate, fajne. Tam bardziej, wiecie, od wosków, takie błyszczące. I notes prezentuje się tak, tak jak mówiłam, notes, chyba mówiłam, że notes w końcu był robiony według mapki, która wpadła na cudną paczkę. I dlatego też stwierdziłam, że robię już go bardziej tak skrapowo. No bo wiecie, koniec końców ta mapka mi pasowała do takiego męskiego klimatu. Od razu wiedziałam, jak to wszystko tutaj ułożyć, więc takie dwa w jednym, bo gdzieś tam zgłoszę go na tą zabawę. No i też już nie musiałam myśleć, co tu innego teraz zrobić, skoro nie wyszło mi to, co planowałam. I no fajne takie też spodobało mi się, jak to wszystko wygląda, jak to wyszło. Trochę jest tutaj warstw, ale tutaj się nie bałam ich dawać, bo ten notes nie będzie notesem, tak jak ja zabieram ze sobą notesy do torebki. No mąż raczej nie chodzi z notesami nigdzie, więc on jest taki typowo notesem, który będzie w domu, więc trochę bardziej mogłam z tą okładką poszaleć, wiecie, trójwymiarowo. No i co my tutaj mamy? Cały notes zrobiony jest z kolekcji Age of Technology, era techniki od Craftoclock. I tutaj używałam i małych papierów w środku, tych znacie 20 na 20, a na okładkę tych większych i w małe, te 20 na 20 trochę były za małe, ale w środku zaraz zobaczycie, zrobiłam sobie jeszcze takie tło, żeby właśnie je użyć, bo no jednak duże chciałam też zostawić sobie na album i na większe prace, a tych jeszcze mi sporo wtedy zostało, więc stwierdziłam, że sobie te wezmę do środka. No oczywiście mamy tutaj też wszelakie wycinanki dedykowane do tej kolekcji, różne, różniste.
I trybiki. Też trybiki, które wiecie, no to jest dla męża, więc musiały być tutaj tekturki od niego, tak? I tryby, i ten napis notes to również mój mąż robił. I to też pomalowałam sobie tą Rusty i woskami. Tutaj tylko poszła właśnie w ruch ten produkt z Viwy Decor, jeszcze jakby ktoś chciał znać firmę. I te dwa woski, złoty i miedziany. Tutaj zrobiłam, tak jak właśnie było w mapce, takie banerki też, żeby ten napis po prostu się nie zlewał z tym tłem, bo on jest w podobnym kolorze. To wszystko tak fajnie warstwowo poprzyklejałam i dodałam sobie jeszcze takie żaróweczki, które miały no, oznaczać dużo pomysłów, życzyć mu przy rysowaniu tu swoich różnych projektów. No wiecie, tutaj na pewno będzie jakieś swoje pomysły zapisywał, więc takie żaróweczki i też tu jedną wcisłam dodatkowo. Czarna sprężyna i te kupowałam kiedyś akurat jeszcze chyba w nastrychu, jak dobrze pamiętam. Takie większe tam były. Tył jest tak oklejony i tu też akurat są żarówy, trybiki, też taka rdzawa, fajna ta okładka wyszła. Narożniki dodałam sobie, żeby zabezpieczyć jednak te rogi, więc są. I zaglądamy do środka. I w środku właśnie mamy dodatkowo jeszcze takie tło też brązowe, żeby mogło jednak użyć tego no, mniejszego bloczka. No i oczywiście chciałam, żeby było tło takie, wiecie, jak komputerowe, ze względu, że mój mąż jest programistą, no to tutaj musiało się <laughs> takie znaleźć, a nie inne, więc bardzo chciałam tego arkusza użyć, przez to lubię tą kolekcję akurat używać do projektów dla niego. I dodatkowo dałam tutaj też taką z resztek matę, żeby wiadomo było też, że tutaj można sobie przechowywać, że to jest taka kieszonka i tu można sobie jakieś najważniejsze informacje od razu zapisać. Ozdobiłam ją też takim elementem tutaj z kolekcji. Trochę go potuszowałam. Ogólnie tutaj też na okładce troszkę sobie przyciemniałam te banerki i ja używałam do tego tego tuszu z Memento Toffee Crunch. No i dziurkacz. Dziurkaczy używałam dwóch, jeden taki, taki bardziej męski mi się wydał. I drugi tutaj do tagów. Na końcu będą tagi jeszcze włożone. I jest taka kieszonka też z trybami. A wkład taki fajny z trybami również.
To jest, słuchajcie, wkład, już Wam mówię, czego to było, z Studio 75. Tu jeszcze mi takie napisy akurat do notesu zostały, one zawsze z drugiej strony są. Oczywiście te banerki, no to wiecie, wykrojnik z Action. I z tyłu dwie kieszonki dla odmiany, też to samo tło. Tu mamy matę na jakieś takie też małe zapiski, albo nie wiem, jakiś numer telefonu czy coś. I tutaj, jak widzicie, jest kontynuacja wzoru, więc to fajnie razem wygląda. Ten samochód też tu fajnie, ta grafika, więc jest jedna kieszonka na jakieś takie małe notatki i druga, gdzie dołożyłam tagi, też je okleiłam ładnie, tutaj kółka dałam do zabezpieczenia, sznurki i mogą, wiecie, też służyć jako zakładka, żeby sobie zaznaczyć w danym momencie, gdzie się skończyło notować. Więc tak jeszcze włożyłam dodatkowo. Tutaj jeszcze oczywiście można więcej rzeczy przechowywać. No i też się notes bardzo spodobał, już nawet sam mnie prosił, żebym nagrała, bo już chcę w nim notować, więc dlatego też siadłam dzisiaj i nagrywam. No i ta ostatnia praca, którą chciałam Wam pokazać, może kojarzycie, to jest taka kartka, ja bardzo podobną robiłam. Jak nie zapomnę, postaram się nie zapomnieć, wstawię Wam tu zaraz zdjęcie tej poprzedniej, a jak nie, to tam jakiś odnośnik może dam. Ale postaram się tutaj włożyć w tym momencie zdjęcie, żebyście widzieli. Ja wcześniej robiłam taką kartkę dla mojego taty, na jakieś tam imieniny czy urodziny, już nie pamiętam, powiem Wam szczerze, ale chyba na imieniny, bo to była taka skromniejsza kartka, więc to była jakaś taka skromniejsza okazja. I słuchajcie, mimo że ona taka, wiecie, bardziej jest jak dla mnie męska, to spodobała się mojej koleżance, bo ona no podobno ma teraz pokój zrobiony w takim klimacie. Nie wiem, bo ja dawno u niej nie byłam, ona tam, wiecie, teraz już w ogóle nie byłam u niej w tym nowym miejscu, gdzie teraz mieszka, więc wiecie, przez ten COVID i tak dalej się nie spotykałyśmy i nie wiem, jak tam wygląda, ale no podobno będzie jej bardzo pasowało do wystroju i dlatego chciała to w formie nie kartki, a takiego obrazku, żeby mogła sobie to do ramki włożyć, czy właśnie powiesić na ścianie, gdzieś nad biurkiem, tak na ozdobę, bo strasznie się to spodobało. Ja nie wiem czemu, bo wiecie, no może po prostu lubi gdzieś tam, no bo wiecie, te karty, kości może akurat lubią grać. Tutaj.
Więc no, też dałam zegary, tylko już nie dałam tła z kapeluszami, bo tam dawałam takie tło z takimi męskimi kapeluszami, więc one już mi do niej tutaj zupełnie nie pasowały, więc to sobie darowałam. Ale miałam mocno podobne różne grafiki, więc starałam się to odwzorować. No i oczywiście miało nie być napisu, bo to nie jest kartka, tylko obrazek, ale no, wiecie, na sizalu tak też jest fajnie popodnoszone, więc jest takie dość mocno trójwymiarowe. No i też poleci od razu do niej pewnie z kartką gratulacyjną, bo niedługo rodzi, więc będę jej to tam wysyłać. To przy okazji to też jej przez to zrobiłam, żeby miała. No, więc to są takie trzy moje projekty, które chciałam Wam zaprezentować. Piszcie, jak Wam się to podoba i tutaj macie przykład, że nawet, widzicie, ja, gdzie już dość długo skrapuję, no zdarza mi się pomylić i jak widzicie, zapomniałam o takiej podstawowej rzeczy, żeby najpierw przedziurkować, a potem dopiero budować sobie na tym kompozycję, więc tym bardziej osoby początkujące nie powinny się przejmować, tylko próbować dalej, bo no, wpadki zdarzają się nawet i dużo, dużo później, jak już się długo tworzy. Gdzieś się człowiek czasami zagada, zamyśli i zapomni o wstążce non-stop. Do tej pory zapominam. Często jest tak, że przykleję papier i potem mówię wstążka. No po prostu to jest mój klasyczny błąd, który po tylu, wiecie, różnych albumach, czekoladownikach, no tyle już zrobiłam, a wciąż o tym zdarza mi się zapominać, więc nie ma co się załamywać, tylko gdzieś tam próbować to uratować, zrobić coś innego i myślę, że też może coś fajnego wyjść. To na tyle. Piszcie, jak Wam się te prace podobają. Mamy coś tutaj tym razem skrapowego, mediowego, więc czekam z niecierpliwością na Wasze komentarze. Uwielbiam je czytać, więc dajcie znać, jak Wam się podobają te prace. A ja już kończę i oddaję je już do nowego właściciela. <laughs> Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Pa, pa.